Witam wszystkich i zapraszam na Zagrajmy w My Little Altar. Jak w poprzedniej sesji było powiedziano, ponownie wracamy do miejsc, które znowu odwiedziliśmy, bo najwidoczniej twórcom zabrakło jakiegoś pomysłu na to, co zrobić dalej i postanowili, że hej, przecież możemy jeszcze raz zwiedzić to samo. No to co też zrobimy? Właściwie... Hmm. Najwidoczniej stara sztuczka będzie nadal działać. Przynajmniej działa o tyle, że mnichów mamy znowu tutaj. Jeśli naprawdę zadziała, będzie to, jest, będzie to śmieszne. Okej.
Something caught your eye?
Nie ma za dużo strażników od czasu naszej poprzedniej wizyty.
Like what you see?
I tak, nawet nas nie przeszukują ponownie. Właściwie nie wiem, o co chodziło wiceprezesowi, że... Czy tam wicemistrzowi, który mówił coś o tym, że nie wiem, żebyśmy byli ostro, ostrożniejsi. W końcu zabijanie ludzi na oczach wielu mieszkańców raczej jakoś, nie wiem, nie przysporzyło nam niepopularności. Zważywszy na fakt, że to byli dosyć źli ludzie. Zatem z tego co widzę, mapa mówi mi, bym udał się ponownie do naszego biura asasyńskiego i dowiedział się, kogóż tu mamy znów zabić.
Good day, my friend. If there's anything I can help you with, anything at all. I stand before you to deliver a warning.
W ogóle ciekawe, chyba te, teraz powinienem, nie wiem, pójść do jakiejś innej dzielnicy. Tak mi się zdaje. Tutaj mam jeszcze dwie dzielnice nieodkryte i nie wiem, gra chyba będzie przedłużać na chama tę lokację. Nie no, serio, w Damaszku nic się nie zmieniło. Nie widzę ani jednego strażnika na dachu, jak dotąd. Nie widzę większej ilości ochrony. Niczego.
I wonder if he's being chased by someone.
Najwidoczniej ten handlarz bronią naprawdę był bardzo niepopularny.
Is there a reason for him to do that?
Okej, gdzie jest to biuro? A, tu jest. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, cóż fajnego mnie czeka. Ho, ho, ho.
Hi.
Altair, my friend, welcome, welcome. Whose life do you come to collect today?
His name is Abu Nakud.
<laughs> To jest genialne powitanie.
What can you tell me about him?
Oh, the merchant king of Damas, richest man in the city. Quite exciting, quite dangerous. I envy you, Altair. Well, not the bit where you were beaten and stripped of your rank, but I envy everything else. Oh, except for the terrible things the other assassins say about you. But yes, aside from the failure and the hatred, yes, aside from those things, I envy you very much.
I do not care what the other stinkers say. I'm here to do a job. So I ask again, what can you tell me about the Merchant King?
Only that he must be a very bad man if Al-Mualim has sent you to see him. He keeps to his own kind, wrapped in the finery of this city's noble district. A busy man, always up to something. I'm sure if you spend some time amongst his type, you'll learn all you need to know about him.
And where would you have me begin my search?
If I were you, I'd start with the Umayyad Mosque and Souk Sarouja, both of which are west of here. Further to the northwest is Salahadin Citadel. It's a popular meeting spot and has proved a reliable source of loose tongues in the past. Yes, these three places should serve your needs.
My thanks for your guidance, Rafiq. I'll return when I've gathered the necessary information.
Okej. Hmm. Gra jakoś, jakoś mi się nie stara za bardzo zachwycić swoją różnorodnością. I... Hmm. A, dobra. Czyli muszę iść do tego orzełka, który wcześniej był najwidoczniej zakryty. O, coś tam jest. O, come on. Jestem prawie blisko. Jestem tak blisko, że jestem dosyć daleko. Um, kiedy ja idę? Czy nie wiem, teraz ta strefa została, jak widzę, odblokowana? Chociaż nic się za bardzo nie odkrywa. A tak. To dzielnica się odblokowała, bo teraz widzimy znowu obywatel w potrzebie i nie chcę mi się naprawdę, wiecie. Nie byłem, nie byłem pewien i byłem zbyt leniwy jednocześnie, by, sprawi- by sprawdzić, czy w nowych dzielnicach będą te same, powtarzalne i dosyć mało wciągające zadania. Co prawda, można, każdy idiota by się tego domyślił, ale ja nie do końca byłem pewny jakoś naprawdę, jak mówię, za bardzo mi się nie chciało. A dobra, jakiś gościu chce, żebym mógł zlazł z dachu, ja zaraz zejdę. Jak tylko wdrapię się wyżej.
Czyli mamy zabić jakiegoś kupca. Świetnie. W ogóle zdumiewa mnie logika tych, nie wiem, kim oni w ogóle są, prowadzą jakieś dziwne kantorki asasyńskie. No w każdym razie tego kolesia, który do nas gada, gadał teraz. Jeśli wicemistrz chce, żeby ktoś tam był zabity, na pewno on jest zły, tak? No, oczywiście kierowanie się prywatą w przypadku czegoś takiego nie wchodzi zupełnie w grę. E, wyżej, wyżej. Do miejsca z orzełkiem. I zobaczymy. Mam nadzieję, że ten punkt odkryje wystarczająco dużo. Nie będę musiał latać po innych, bo... Okej, czyli teraz chyba będziemy poruszać się w dzielnicy bogaczów. Świetne. I... Baga. Hmm. Wracam za chwilę. Okej, minęła hmm, powiedzmy chwila. I przy okazji zauważyłem coś dziwnego. Skoro to jest dzielnica bogatych, to skąd biorą się ci wariaci? Nie mam pojęcia. To, to pytanie zostawiam dla mm, fanów <laughs> serii. W każdym razie nie odkryłem wszystkich punktów, nie chciało mi się. Na jeden zresztą nie mogłem się... Znaczy mogłem się wdrapać, ale nie mogłem go aktywować. Nie mogłem yy, wejść na tę belkę. Nie wiem czemu. Ale teraz zwyczajnie zgłupiał. W każdym razie mam wystarczającą ilość tych wszystkich pseudo dochodzeń, żeby dowiedzieć się coś o moim celu. Zatem zróbmy to. Będziemy kolejnych zapewne ludzi, których będziemy posłuchiwać. Teraz wystarczy tylko um, zająć jakąś ławeczkę. Jeśli jakąś znajdę. Pamięta.
The last of it has been delivered.
Good. Make sure he also knows it wasn't easy arranging a shipment like this.
It's only wine. Some can be fickle in their faith.
Your holy book says something on the subject, I believe. Leave them that they may eat and enjoy themselves, and that hope may beguile them, for they will soon know. And never did we destroy a town that had a term made known.
What's that supposed to mean?
Never mind it. Be about your business.
As you wish.
Okej, bla bla, coś o... O właśnie, coś o uczcie, widzicie? Gra mi mówi wszystko. Nie muszę nawet ja gadać, może po prostu, nie wiem, najlepiej byłoby, gdyby gra sama podsuwała wszystkie komunikaty. W każdym razie mamy coś nowego, mamy jakieś, jakieś zniszczenia? No rany. Nie, to chciałem. Tak, coś w zguście, coś, coś mamy nowego. Mamy coś do rozwalania. Z tym też jestem ciekawy, żeby to zrobić. I pewnie idę w zupełnie złym kierunku, oczywiście. Przy okazji zobaczyłem, że naprawdę coraz, nie wiem, mimo tego, że za bardzo nie widać tych nowych strażników, czasem oni się przechadzają, chociaż nie wiem, czy oni już byli w... czy oni już byli wcześniej, oni są zgrupowani w takich patrolach. O, crap. Altar nie umie pływać. Bo nie chciało się panom robić animacji pływania. Ładnie. E, w każdym razie coraz ciężej mi zwiewać przed tymi strażnikami, nie wiem, to, to jest bardzo upierdliwe, jeśli się nie ma tych wszystkich ludzi, którzy powstrzymują.
Ladders are a socially acceptable way to reach a rooftop.
No, please don't leave.
Spadaj.
Just a few coins, please.
Spadaj. Jezu.
Is he running from someone?
Naprawdę mam nadzieję, że szybko opuszczę ten zafajnowany dystrykt. No!
What have I done wrong?
Czy tylko mnie to bawi, że oni wolno reagują i mogę ich obkładać mieczem na wodzie? A i przy okazji tak, kon kontra działa na wszystkim. I jest po prostu śmiesznie potężna.
Praise God, you've saved me. All the city will know of your sacrifice.
Okay.
Who would do such an awful thing?
Tak, mógłbym dwóch ocalić, ale jak widzimy, mamy jeszcze jeden obszar, który wcześniej nie był odkryty i nie wiem, pewnie będę mógł zresztą wrócić do tego miasta. Jeśli będę mógł, to wszystko tutaj wygrinduję i w następnej sesji, w której odwiedzę pewnie następne miasto, też tak samo zrobił uprzednio, już nie będę zaskoczony robić tego, przerywając sesję.
Hold a moment, Altair.
Okay.
I have a strange request, but perhaps you'll see fit to assist me.
Coś na czas. Dziękuję, nie? Skorzystam.
I know you seek the Merchant King's life, but there are others in this city just as cruel. Several shopkeepers in this district have taken to selling rotten meat. It's cheap for them to acquire, and they care little for the illness that it causes.
O nie, zgniłe mięso.
Several children have already died as a result. We should not allow this injustice to continue.
Znaczy, nie, nie wiem, o co chodzi. Sprzedają zgniłe mięso i zmuszają ludzi do kupowania tego badziewia?
Would you be willing to put a stop to this?
Znaczy, zginęły dzieci i... O, mhm, tak, tak, tak. Zginęły dzieci, czyli jakiś rodzic musiał... Nie wiem, co ja mam zrobić z tym? O, nie. Nie. Tam... Mam... Co mam chwycić? <laughs> Nie rozumiem tego. Mam chwycić tego.
That wasn't even for sale.
Aha, dobra. Mam coś rzucić do... Eee, eee.
You've no reason to stand here. Leave. Die!
Chciałem go rzucić, ale mogę ciebie rzucić? O, właśnie! To podziałało. O, rany. Nie lubię tej kontry, bo nie zabija. I ty też nie lubię, bo nie zabija. O, takie lubię kontry. Właściwie teraz walka sprowadza się do tego, że przytrzymuję klawisz i czekam. A właśnie, z wyjątkiem tego, bo zapomniałem znowu tej durnej kombinacji. Bo wiecie, ciężko było zrobić jakąś sensowną, nie wiem, sensowny przycisk? Nie, nie, nie. Trzeba było zrobić cudowne przytrzymywanie shifta, coś tam. Tak. Nie wiem, coś było z shiftem, to wiem. Okej, mam nadzieję, że to nie będzie się ciągnąć, bo zresztą pewnie nie. Nie rozwala tego drugiego stragana naprawdę na czas i... No aha, ha, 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 no i... Nie wiem. To ich kapitan zawsze jest bardziej wkurzający, bo umie ten durny... Właśnie. Nie wiem, obrona przestała nagle działać, to znaczy kontra i wszystko? No, brawo. A, to także... Bardzo ciekawa... Już nie zdążę na pewno. Bardzo ciekawa cecha, co właściwie mnie trochę zaskoczyło, ale... No. Jej, rozumiem. I co, teraz mnie od razu przeniesie?
Preparation is crucial to your success.
Um, mm, powiodło mi się to? No miałem jeszcze trzydzieści sekund z tego co widziałem. A, to właśnie nie, nie dokończyłem zdania. Właśnie ciekawa cecha, jeśli zabija się większość, wybija się większość oddziału i naprawdę oddziału, wtedy jeden koleś zawsze ucieka, czy dwóch. To mi się kilka razy zdarzyło.
Hold a moment, Altair.
Okej, to jest bullshit.
Strange request, but perhaps you'll see fit to assist me. I know you seek the Merchant King's life, but there are others in this city just as cruel.
E...
Several shopkeepers in this district have taken to selling rotten meat. It's cheap for them to acquire, and they care little for the illness that it causes.
Dobra, teraz zupełnie coś przeoczyłem i nie rozumiem, co ja złego zrobiłem.
Several children have already died as a result. We should not allow this injustice to continue. Would you be willing to put a stop to this?
W ogóle nie spodziewałem się, że asasyni przejęli funkcję sanepidu. Trochę mało ciekawy sposób. Nie wiem.